Internet zmienił tradycyjne media, dlatego że jest szybszy i łatwiej osiągalny. Szybszy w ten sposób, że przetwarzanie treści jest szybsze, szybsze jest docieranie do treści, szczególnie jeżeli chodzi o treści newsowe, ale też szerszy jest o tyle, że więcej osób ma do niego dostęp i może tworzyć media obywatelskie. Jest tu duże zagrożenie, które sprawia, że media mogą nie być traktowane poważnie, bo jednak rzetelność tradycyjnych mediów była zawsze ceniona, a media obywatelskie, nawet jeżeli są zorganizowane, są jeszcze nadal traktowane dość po macoszemu, a już nie wspomnę o tym, jak traktowane są doniesienia przez media społecznościowe. Są bardzo szybkie, ale ich wiarygodność jest niska. Zdobycie takiej wiarygodności to jest ciężka praca po stronie dziennikarzy obywatelskich, ale z drugiej strony ich głównym atutem jest to, że mogą tworzyć treści bardzo sprecyzowane, jeżeli chodzi o tematykę. Mogą przygotowywać dla konkretnych ludzi, o konkretnych poglądach. Dzięki temu trafiają w konkretną grupę, nie zajmując się po prostu dotarciem do wszystkich innych, tak jak to muszą robić media tradycyjne. Muszą brać pod uwagę przekrój społeczeństwa, a nie tworzyć dla konkretnych osób. Więc tu widzę przyszłość mediów internetowych, tworzenie treści jako kanały tematyczne, zarówno jeżeli chodzi o treści rozrywkowe, jak i treści newsowe.